Ta mapa jest wyjątkowa, dlaczego już ci powiem. Nie proszę cię o zostawienie łapki ani suba, więc mordo, jeśli chcesz, to zostaw, ale nie zmuszam. Chcę, żebyś tylko został tutaj do końca, bo naprawdę mogę ci pomóc. Jak wiecie, aktualny sezon Fortnite jest bardzo nudny, bo nie ma żadnych turniejów. A żeby się na nie przygotować, macie bardzo dużo czasu i dlatego przychodzę z kolejną dla was mapką, która jest totalnie inna. Ale zaraz ci powiem jeszcze dlaczego, bo na tej mapie nie ma żadnych tych ustawień. Możecie sobie tutaj edytować ścianę, dawać strzał i jak widzicie, aktualnie niby gram jak diament. Y, tutaj macie aktualny czas, to się resetuje, więc możecie sobie na tym fajnie potrenować otwieranie, wukejowanie, przykładowo podmienianie, jak chcecie podmieniać. To jest naprawdę mega O P, możecie to robić. Ale jeżeli przejdziemy sobie do main lobby, to macie coś takiego jak Pro. I tutaj macie aktualnie wszystkie najlepsze pro ustawienia, pro playerów, na których grają, jakie sensitivity. Tutaj macie kontrolę, też również macie kontrolera, więc macie również oczywiście jeszcze tutaj na co, pod czym edytują, więc jeżeli gra ci się słabo, albo chciałbyś coś zmienić, to spróbuj wejść na tą mapę i pozmieniać oczywiście ustawienia. To tyle. Dzięki za wysłuchanie.